Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego po 60 ta seksualna energia już nie jest taka sama? Nie jesteś sam. Ponad połowa mężczyzn w tym wieku doświadcza trudności w sypialni, ale niewielu wie, że rozwiązanie może leżeć tuż obok, w codziennej diecie. Sekret tkwi w konkretnych witaminach, których twoje ciało potrzebuje, a których poziom niestety spada z czasem. Dziś ujawnię dokładnie, jakie to są cudowne witaminy i jak mogą przywrócić twoją męskość w całkowicie naturalny sposób. I nie, nie musisz sięgać po te słynne niebieskie tabletki. Przygotuj się, by odkryć, jak odmienić swoje życie intymne, używając jedynie mocy odpowiednich składników odżywczych. Spadek poziomu hormonów stanowi kluczowe wyzwanie dla męskiego zdrowia seksualnego. Wraz ze starzeniem się organizm stopniowo zmniejsza produkcję testosteronu, tworząc złożony scenariusz, który bezpośrednio wpływa na funkcję erekcyjną. To hormonalne spowolnienie nie jest po prostu biernym procesem biologicznym, ale dynamicznym zjawiskiem, które głęboko wpływa na samopoczucie mężczyzny. Problemy z krążeniem pojawiają się jako drugi element wyzwania w tym kontekście. Nadciśnienie, wysoki poziom cholesterolu i siedzący tryb życia poważnie zagrażają przepływowi krwi, kluczowemu dla utrzymania mocnych i trwałych erekcji. Pogorszony układ naczyniowy staje się rzeczywistą przeszkodą dla sprawności seksualnej, tworząc cykl frustracji i niskiej samooceny. Stres wyłania się jako cichy złoczyńca w tej bitwie. Podwyższone poziomy kortyzolu bezpośrednio ingerują w produkcję hormonów, tworząc niekorzystne środowisko wewnętrzne. Ciągły niepokój blokuje naturalne mechanizmy reakcji seksualnej, ustanawiając błędne koło zmartwień i dysfunkcji. Odżywianie odgrywa fundamentalną rolę w tym kontekście. Diety oparte na przetworzonych produktach, rafinowanych cukrach i tłuszczach nasyconych nie tylko szkodzą ogólnemu zdrowiu, ale szczególnie naruszają męską funkcję seksualną. Nadwaga, bezpośredni rezultat tych niewłaściwych nawyków żywieniowych, intensyfikuje redukcję hormonalną i pogarsza sprawność seksualną. Siedzący tryb życia wzmacnia wszystkie te problemy. Brak aktywności fizycznej nie tylko przyczynia się do przyrostu wagi, ale także dramatycznie obniża poziomy testosteronu. Nieaktywne ciało staje się wrogim środowiskiem dla zdrowia seksualnego, stopniowo redukując zdolność reakcji i wydajność. Rozwiązanie zatem nie tkwi w magicznych interwencjach czy sztucznych lekach, ale w holistycznym i naturalnym podejściu. Zrozumienie wewnętrznych mechanizmów ciała, właściwe odżywianie go i przyjęcie aktywnego stylu życia stanowi prawdziwą drogę do odzyskania witalności seksualnej.
Transformacja jest możliwa. Dzięki wiedzy, dyscyplinie i świadomym wyborom całkowicie realne jest odwrócenie tego stanu, przywracając nie tylko funkcję seksualną, ale także pewność siebie i energię charakterystyczną dla młodości. Kluczem jest zrozumienie, że starzenie się niekoniecznie oznacza upadek, ale raczej ciągłe odkrywanie siebie na nowo. Przetworzona żywność pełna rafinowanych cukrów stanowi prawdziwą cichą bombę dla męskiego zdrowia seksualnego. Spożywane w nadmiarze, te produkty nie tylko pogarszają ogólny metabolizm, ale głęboko naruszają mechanizmy hormonalne odpowiedzialne za męską potencję seksualną. Niewłaściwe odżywianie tworzy niekorzystne środowisko wewnętrzne, w którym układy endokryny i krążenia są poważnie uszkodzone. Sztuczne cukry i tłuszcze wywołują procesy zapalne w organizmie, zmniejszając zdolność produkcji hormonów i zaburzając krążenie krwi niezbędne do zdrowych erekcji. Siedzący tryb życia pojawia się jako potężny czynnik zaostrzający w tym scenariuszu. Brak aktywności fizycznej nie stanowi jedynie problemu estetycznego, ale stan metaboliczny, który przyspiesza spadek hormonalny. Nieaktywne mięśnie stopniowo tracą zdolność produkcji testosteronu, tworząc niszczycielski cykl dla męskiego zdrowia seksualnego. Brak ruchu ciała znacząco zmniejsza zdolność organizmu do przetwarzania składników odżywczych, regulacji wagi i utrzymywania odpowiednich poziomów hormonów płciowych. Każdy dzień bez aktywności fizycznej stanowi dodatkowy cios w męską witalność, stopniowo redukując zdolność reakcji seksualnej i produkcję testosteronu. Zrównoważone odżywianie wyłania się jako fundamentalna strategia odwrócenia tego stanu. Niezbędne składniki odżywcze działają jak prawdziwe paliwo dla hormonalnej i metabolicznej odnowy. Określone białka, minerały i witaminy mogą reaktywować kluczowe mechanizmy wewnętrzne dla przywrócenia potencji seksualnej. Produkty pełnoziarniste, owoce, warzywa i chude białka stają się potężnymi sojusznikami w tej podróży odnowy. Każdy świadomy posiłek stanowi okazję do odbudowy systemów ciała, stymulując produkcję hormonów i poprawiając krążenie krwi. Jakość odżywiania nie ogranicza się jedynie do spożywanych pokarmów, ale obejmuje głębokie zrozumienie, jak każdy składnik odżywczy wchodzi w interakcję z systemami ciała. Dieta bogata w naturalne i minimalnie przetworzone składniki może przywrócić dojrzałemu mężczyźnie jego energię, witalność i sprawność seksualną. Transformacja nie zachodzi z dnia na dzień, ale poprzez konsekwentne i świadome wybory. Każda decyzja żywieniowa stanowi ważny krok w odzyskiwaniu zdrowia seksualnego, przywracając nie tylko funkcję fizjologiczną, ale także męską pewność siebie i samoocenę.
Witaminy wyłaniają się jako prawdziwi sojusznicy męskiego zdrowia seksualnego, szczególnie
Po 60 roku życia.
wśród kluczowych składników odżywczych witamina D wyróżnia się jako prawdziwy protagonista w tej podróży odzyskiwania witalności. Witamina D to nie tylko prosty składnik odżywczy, ale prawdziwy wzmacniacz hormonalny. Jej bezpośrednie działanie na produkcję testosteronu czyni ją kluczowym elementem w przywracaniu wigoru seksualnego. Mężczyźni z odpowiednimi poziomami tej witaminy doświadczają znaczącej poprawy krążenia krwi, fundamentalnego elementu dla mocnych i trwałych erekcji. Źródła tej witaminy są różnorodne i dostępne. Kontrolowana ekspozycja na słońce stanowi naturalną metodę absorpcji, pozwalając ciału produkować ten niezbędny składnik odżywczy. Dla tych, którzy mają trudności z ekspozycją na słońce, pokarmy takie jak tłuste ryby, żółtko, jaja i wzbogacone produkty mleczne mogą uzupełnić tę potrzebę żywieniową. Witamina E pojawia się jako kolejny potężny sojusznik w tej walce przeciwko spadkowi funkcji seksualnych. Jej właściwości antyoksydacyjne działają bezpośrednio na ochronę komórek i poprawę krążenia krwi. Orzechy, nasiona, oliwa z oliwek extra virgin i awokado stanowią bogate źródła tego składnika odżywczego, zdolne do wzmocnienia zdrowia naczyniowego i seksualnego. Z kolei witamina C pojawia się jako strategiczny składnik w tym równaniu. Jej zdolność do wzmacniania naczyń krwionośnych i poprawy krążenia czyni ją niezbędnym składnikiem odżywczym dla mężczyzn pragnących odzyskać swoją sprawność seksualną. Owoce cytrusowe, papryka, brokuły i truskawki działają jak prawdziwe bomby tego życiowego składnika odżywczego. Kombinacja tych witamin nie stanowi jedynie zestawu składników odżywczych, ale zintegrowaną strategię odzyskiwania zdrowia seksualnego. Każda cząsteczka działa synergicznie, tworząc wewnętrzne środowisko sprzyjające produkcji hormonów i sprawności seksualnej. Ważne jest podkreślenie, że suplementacja powinna zawsze odbywać się pod nadzorem specjalisty zdrowia. Każdy organizm ma unikalne cechy metaboliczne, wymagające spersonalizowanego i świadomego podejścia. Prawdziwa transformacja seksualna nie tkwi w magicznych czy szybkich rozwiązaniach, ale w codziennym zaangażowaniu w zrównoważone odżywianie, bogate w niezbędne składniki odżywcze. Każdy wybór żywieniowy stanowi krok w kierunku odzyskania witalności, przywracając nie tylko funkcję seksualną, ale także pewność siebie i energię charakterystyczną dla młodości. Niacyna, znana również jako witamina B3, wyłania się jako rewolucyjny element w odzyskiwaniu męskiego zdrowia seksualnego. Jej działanie wykracza daleko poza prosty składnik odżywczy, stanowiąc prawdziwy katalizator intymnej sprawności. Ta niezwykła witamina działa bezpośrednio na poprawę krążenia krwi, tworząc idealne warunki dla mocniejszych i trwalszych erekcji.
Korzyści z niacyny wykraczają poza funkcję seksualną. Działa ona jak prawdziwa tarcza ochronna dla układu sercowo-naczyniowego, poprawiając wytrzymałość i zdolność reakcji organizmu. Mężczyźni, którzy włączają tę witaminę do swojej diety, doświadczają nie tylko poprawy funkcji seksualnych, ale także znaczącego wzrostu energii i ogólnej witalności. Znajdowana w takich pokarmach jak ryby, chude mięsa, pełnoziarniste zboża i rośliny strączkowe, niacyna prezentuje się jako naturalne i potężne źródło. Jej zdolność do rozszerzania naczyń krwionośnych pozwala na efektywniejsze krążenie, kluczowe dla utrzymania sztywności i jakości erekcji. Cynk pojawia się jako kolejny fundamentalny sojusznik w tej podróży odzyskiwania sprawności seksualnej. Uznawany za niezbędny minerał, działa bezpośrednio na produkcję testosteronu, hormonu odpowiedzialnego za męskie pożądanie i sprawność seksualną. Jego obecność jest kluczowa dla utrzymania odpowiednich poziomów libido i energii seksualnej. Źródła cynku są różnorodne i dostępne. Ostrygi, chude czerwone mięso, pestki dyni i pełnoziarniste zboża stanowią prawdziwe bomby tego strategicznego minerału. Mężczyźni utrzymujący odpowiednie poziomy cynku doświadczają nie tylko poprawy funkcji seksualnych, ale także wzmocnienia układu odpornościowego i lepszej regeneracji mięśni. Magnez dopełnia to trio niezbędnych składników odżywczych. Znany ze swoich właściwości przeciwstresowych, działa bezpośrednio na redukcję poziomów kortyzolu, hormonu związanego z lękiem i stresem. Jego zdolność do stymulowania produkcji testosteronu czyni go kluczowym elementem w odzyskiwaniu seksualnej witalności. Znajdowany w takich pokarmach jak migdały, szpinak, banany i gorzka czekolada, magnez oferuje korzyści wykraczające poza funkcję seksualną. Poprawia jakość snu, redukuje zmęczenie i wzmacnia energię ciała, tworząc wewnętrzne środowisko całkowicie sprzyjające męskiemu zdrowiu. Integracja tych składników odżywczych reprezentuje znacznie więcej niż prosty protokół żywieniowy. To kompletna strategia odzyskiwania witalności, przywracająca dojrzałemu mężczyźnie nie tylko jego funkcję seksualną, ale przede wszystkim pewność siebie i energię charakterystyczną dla młodości. Kombinacja witamin nie może być postrzegana jako izolowana strategia, ale jako prawdziwy protokół seksualnej rewitalizacji. Zrównoważenie tych składników odżywczych reprezentuje inteligentne i naukowe podejście do odzyskania męskiej potencji. Każda witamina działa jak precyzyjna zębatka w złożonym mechanizmie, wzajemnie wzmacniając swoje efekty i tworząc wewnętrzne środowisko sprzyjające zdrowiu seksualnemu. Zrównoważona dieta wyłania się jako fundamentalny fundament tej transformacji.
Nie wystarczy spożywać witaminy w sposób przypadkowy, ale integrować je świadomie i strategicznie. Zaplanowane posiłki, bogate w niezbędne składniki odżywcze, mogą przywrócić dojrzałemu mężczyźnie nie tylko jego funkcję seksualną, ale pełną energię i witalność. Suplementacja musi jednak być przeprowadzana z najwyższą ostrożnością. Spersonalizowana opieka medyczna staje się niezbędna, aby zapewnić, że każdy organizm otrzymuje dokładnie to, czego potrzebuje. Indywidualne cechy metaboliczne wymagają unikalnego podejścia, unikając ryzyka przedawkowania lub zaburzeń równowagi składników odżywczych. Istnieją praktyczne i smaczne sposoby na włączenie tych składników odżywczych do codziennego życia. Poranne koktajle składające się z owoców bogatych w witaminy, kolorowe sałatki pełne zielonych warzyw oraz strategiczne przekąski z nasionami i orzechami mogą przekształcić rutynę żywieniową w prawdziwe źródło energii seksualnej. Odpowiednie nawodnienie również odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Wystarczająca ilość wody pomaga w absorpcji składników odżywczych i znacznie poprawia krążenie krwi, co jest krytycznym elementem dla utrzymania zdrowych i konsekwentnych erekcji. Ważne jest podkreślenie, że transformacja nie zachodzi natychmiastowo. Wymaga zaangażowania, cierpliwości, a przede wszystkim świadomości ciała. Każdy wybór żywieniowy stanowi inwestycję w zdrowie seksualne i ogólne samopoczucie. Korzyści wykraczają poza aspekt seksualny. Dieta bogata w strategiczne witaminy poprawia nastrój, zwiększa sprawność fizyczną, wzmacnia układ odpornościowy i promuje poczucie młodości i witalności, które wykracza daleko poza intymną sprawność. Kluczem jest zrozumienie, że starzenie się nie oznacza upadku, ale ciągłe odkrywanie siebie na nowo. Z odpowiednimi składnikami odżywczymi, właściwą wiedzą i pozytywnym podejściem możliwe jest całkowite przepisanie narracji męskiej seksualności po 60. roku życia. Eliksir potencji reprezentuje znacznie więcej niż zwykły napój. To prawdziwy rytuał seksualnej rewitalizacji. Wyobraź sobie tysiącletnią recepturę łączącą potężne składniki zdolne do obudzenia twojej męskiej energii w całkowicie naturalny sposób. Sekret tkwi w niezwykłej mieszance miodu, imbiru, cytryny, cynamonu i ciepłej wody, gdzie każdy składnik został strategicznie dobrany, aby wzmocnić twoją intymną sprawność. Miód pojawia się jako prawdziwe paliwo energetyczne, bogate w składniki odżywcze stymulujące produkcję hormonów. Jego naturalna kompozycja cukrów i minerałów działa jak prawdziwy wzmacniacz dla męskiego układu rozrodczego. Imbir z kolei działa jako potężny wazodilatator, znacząco poprawiając krążenie krwi niezbędne dla mocnych erekcji. Cytryna.
Dostarcza fantastyczną dawkę witaminy C, fundamentalną dla wzmocnienia naczyń krwionośnych i wzmocnienia reakcji seksualnej. Cynamon pojawia się jako zaskakujący składnik, zdolny do stymulowania metabolizmu i zwiększania przepływu krwi, tworząc idealne warunki dla imponującej sprawności seksualnej. Przygotowanie tego rewitalizującego eliksiru jest niezwykle proste. Do kubka dodaj łyżkę miodu, kilka kawałków świeżo startego imbiru, sok z połowy cytryny i szczodrą szczyptę cynamonu. Uzupełnij ciepłą wodą, delikatnie mieszając, aby zintegrować wszystkie składniki. Ciepła temperatura pomaga w absorpcji składników odżywczych i wzmacnia korzyści każdego składnika. Zaleca się spożywanie tego cudownego napoju najlepiej rano, na czczo lub około 30 minut przed intymnymi momentami. Konsekwencja jest kluczem do zaskakujących rezultatów. Nie mówimy tu o natychmiastowym rozwiązaniu, ale o naturalnym protokole odzyskiwania seksualnej witalności. Każdy łyk stanowi inwestycję w Twoje zdrowie, energię i pewność siebie. Ten eliksir to nie tylko napój, ale deklaracja, że starzenie się nie oznacza upadku, lecz ciągłe odkrywanie siebie na nowo. To odzyskanie Twojej potencji, męskości, a przede wszystkim zdolności do doświadczania pełnej przyjemności. Transformacja zaczyna się tutaj, od świadomych wyborów i naturalnych składników. Twoja podróż seksualnej rewitalizacji jest gotowa na nowy rozdział pełen energii, wigoru i witalności, która wykracza daleko poza oczekiwania. Długoterminowe korzyści z włączenia tych strategicznych witamin reprezentują znacznie więcej niż zwykłą poprawę seksualną. Mówimy o prawdziwej rewolucji w męskim samopoczuciu, gdzie każdy składnik odżywczy działa jak prawdziwy sojusznik w przywracaniu witalności. Poprawa krążenia krwi pojawia się jako pierwszy wielki wpływ tej odżywczej transformacji. Zdrowsze i bardziej efektywne naczynia krwionośne gwarantują mocniejsze, bardziej konsekwentne i trwałe erekcje. Nie chodzi tylko o kwestię mechaniczną, ale o przywrócenie fundamentalnych połączeń w męskim ciele. Wzrost poziomów testosteronu stanowi kolejną niezwykłą korzyść. Mężczyźni utrzymujący dietę bogatą w strategiczne witaminy doświadczają imponującego hormonalnego odrodzenia. Libido budzi się na nowo, energia seksualna się odradza, a sprawność ciała rozszerza się poza granice oczekiwane dla ich wieku. Odzyskanie pewności siebie wyłania się jako równie potężny rezultat. Kiedy ciało znów zaczyna odpowiednio reagować na seksualne bodźce, dzieje się coś magicznego w męskiej psychice. Poczucie potencji powraca, pokonując ograniczające narracje o starzeniu się i seksualnym upadku.
Psychologiczne efekty tej transformacji są głębokie i przemieniające. Związki zyskują nową dynamikę, intymność się odnawia, a seksualna bliskość jest całkowicie na nowo interpretowana. Nie mówimy tu tylko o funkcji seksualnej, ale o odzyskaniu istoty intymnego połączenia. Układ odpornościowy również bezpośrednio korzysta z tego odżywczego podejścia. Strategiczne witaminy i minerały wzmacniają obrony ciała, tworząc bardziej odporne i przygotowane na wyzwania starzenia się środowisko wewnętrzne. Energia fizyczna rozszerza się poza intymne momenty. Mężczyźni, którzy przyjmują tę strategię odżywiania, zgłaszają zaskakującą sprawność fizyczną z możliwością wykonywania aktywności, które uważali za niemożliwe w swoim przedziale wiekowym. Każdy wybór żywieniowy stanowi inwestycję w jakość życia. Witaminy nie działają jak magiczne rozwiązanie, ale jako potężne narzędzie samoopieki i reinterpretacji męskiego doświadczenia po 60. roku życia. Transformacja jest stopniowa, konsekwentna i głęboko spersonalizowana. Ludzkie ciało posiada niezwykłą zdolność do regeneracji, gdy jest odpowiednio odżywiane. Kluczem jest zrozumienie, że starzenie się może być podróżą odkrywania, potencji i ciągłego odnawiania. Czas, aby podsumować tę podróż seksualnego odrodzenia potężnym wezwaniem do działania. Wiedza, którą podzieliliśmy się, nie może pozostać tylko w słowach. Musisz przekształcić te informacje w konkretne działanie. Co powiesz na rozpoczęcie włączania tych strategicznych składników odżywczych do swojego codziennego życia? Książka Zapomniane lekarstwa może być Twoim prawdziwym towarzyszem w tej misji odzyskiwania witalności. Podziel się tym sekretem z innymi mężczyznami. Rozprzestrzenij tę naturalną rewolucję zdrowia seksualnego. Każdy mężczyzna zasługuje na doświadczenie potencji, którą przygotowała natura. Twoja transformacja zaczyna się teraz ze świadomymi decyzjami i odwagą do zmiany.